Kto tu wyczuł węch Bladeusza?
Mandzio, chyba coś czuję.
Co czujesz,
A!
No, coś czuję.
powiedz mi, mój drogi?
Mandzio, chodź na chwilę na wyższe piętro. Przestań się wygłupiać i chodź na chwilę na chwilę wyższe piętro.
No już idę, no już idę. Od razu wygłupiać.
Co czujesz?
Hmm. O, czekaj, coś tu jest nie tak.
No i co? Co czujesz?
Coś się tu przesunęło. Mandzio?
Tak?
Tu był Admin.
<laughs> Też go widziałem, też go widziałem.
Za plecami śmignąłem.
Ale wiesz co? Zastanawiam się, czy te wszystkie... Tak, wszystkie maszyny to akurat są tutaj, dobrze. Co, znowu kogoś...
Mi nadal coś tutaj nie pasuje, no ale skoro mówisz, że tutaj niczego nie, nie ma...
Nadal ci coś tutaj nie pasuje?
<laughs> Ja, ja bym się zastanowił.
Co takiego może ci nie pasować? Ten kwiatek?
Nadal coś mi tu śmierdzi, naprawdę. W tym
Coś ci
Że co?
pomieszczeniu...
śmierdzi?
Tak, coś, coś jest tu nie tak. I to nie jestem ja,
Coś ci może śmierdzieć.
Ale co, to pewnie ta
o dziwo.
To co, ten kwiatek?
kanapa, jakiś stary facet taki
Nie.
Nie wiem, no coś tu jest nie tak w tym pomieszczeniu.
tłusty.
Coś jest nie tak, ewidentnie. Ktoś, ktoś tu musiał coś przeknąć. Tylko kto to może być?
<laughs>
O nie, proszę zostawić bezbronną szafę.
<laughs>
<laughs>
Z szafę.
<laughs>
O nie, kwiatek ucieka!
Uciekaj!
Szybko, broń go!
Aaaa, nie mogę.
Ręce do góry!
Okej,
No jakim
Dobra.
jakiś nieśmiertelny trochę ten kwiatek.
cudem nie umarłeś? No!
Hmm. O, już wiem, gdzie może... O, poczekaj, chociaż nie wiem, czy coś...
Już masz pomysł?
A dobra, chodź tutaj.
O, że...
Patrz. O, już, już mam pomysł.
Domyślam się, domyślam się.
Patrz na to. Fiu!
Ja pierdzielę Bloody.
<laughs> No. <laughs>
Ja pierdzielę
To jest klasyka
No to
Bloody.
gatunku. Ja pierdzielę, Bloody nigdy nas nie znajdą. <laughs>
A potem, kurde, trzydzieści sekund i...
jestem...
No nie!
Ale powiem tak.
Dobra.
No kurczę, szkoda, było blisko.
Aj, mi się nie uda.
Dobra, teraz już ratuj dupę lepiej.
No dobra.
<laughs> Jak myślisz, rzucam się w oczy, czy tak średnio?
Ready or not.
Nie jest spoko, moim zdaniem, Bloody.
Wiecie, co znalazłem, panowie?
Nie? Co?
Kilka bardzo fajnych broni.
Tak? A jest jeszcze jakaś y, super...
Hmm.
Mam granat, mam R P G.
A, czyli wszystkie wziąłeś dla siebie.
Dobra.
Na to wygląda.
O, powiem tak, Bloody, trzymajmy się blisko siebie.
Dobra,
No dobra.
Trzymajmy się blisko siebie.
no tam się trzymają blisko siebie, a ja was rozdzielę.
Dobra, dobra, tak możemy zrobić. Trzymajmy się blisko siebie.
Ale, ale jest dzisiaj ładna pogoda, wiesz, Bloody, popolałbym się trochę.
Gdzie są panowie? Widział ktoś panów?
Ładna pogoda. Hmm, możliwe, że są na dworzu.
To mnie tu ładna
No
Możliwe, że
<laughs>
co ty,
po prostu podziwiamy
pogoda, halo?
na dworze nic bardziej mylnego.
ładną pogodę.
Mi się wydaje, że po prostu ten.
To ty mnie tu ładna pogoda, a?
No bo jest ładna pogoda.
Czyżbyś wyczuł mnie? Ja ci zaraz dam ładną pogodę, ty cholero, ty.
Ej.
Dobrze, Lego tam, słyszę, że go...
Ej, nie strzelaj w bak paliwa,
No drzwi się tu nie otworzy.
O, dobrze.
bo jeszcze podpalisz cały dom!
Tutaj Kuba.
No właśnie, wybuchnie to wszystko.
Co tam, co tam się bije? Co tam się bije?
Cały dom podpalisz, jak będziesz w niego strzelać.
Kto się bije? Co się dzieje tutaj? Halo? O
No
Zdychaj.
proszę.
niewiarygodne. Ale się przemieniłem po prostu.
O nie?
Czy tutaj jest magiczna ściana?
Chyba nigdy mnie nie znajdziecie.
Tak.
Tak, jest w wielu miejscach magiczna ściana.
Ojej.
<laughs>
Dobra.
Chyba mnie nie znajdziecie. No nie ma szans. Nie, ja, ja...
No ciekawe, gdzie może być Bladeusz?
Na waszym...
Hmm.
Gdzie ja mogę być?
Ja wam powiem, chłopaki, że ciepło.
No w życiu mnie nie znajdziecie. No...
Jest ciepło dzisiaj.
Nie, nie ma szans, nie ma szans. E, Ignacy, podpowiem ci, że tam jest bardzo gorąco w tym miejscu.
Hmm.
Mhm, ty.
Powiem, że to jest jedno z tych miejsc, gdzie słoneczko może nagrzać i rzeczywiście jest wtedy...
Ciekawe.
O, ho, ho, jak gorąco.
To znaczy, że nie jestem w domku, głupcy.
<laughs>
<laughs>
Dobra, spoko, spoko, chillerino, zaraz się tu znajdziemy.
No i w zasadzie to ty na wakacjach jesteś.
O!
No ja jestem na wakacjach mega, co nie?
Hmm.
To są takie wakacje, o których każdy marzy.
Czekaj.
<laughs> Co ten Teletubiś tu kombinuje i kombinuje, no.
Czekaj. Wakacje.
No właśnie nie.
Wakacje, palma.
Może
Ej.
Um,
beczka?
Ej, panie Teletubisiu, co pan robi? Buduje pan tratwę, czy co?
a, coś tu chyba nie gra. Proszę bardzo. Chyba że my jesteśmy naprawdę tacy głupi.
<laughs> No dobra, nie, nie, nic, nic nie mówię, nic nie mówię, nigdzie na...
Nie martwcie się, mordeczki, nie ma się o co martwić.
Nie ma się o co martwić.
Nie rozumiem.
Wszystko jest spoko, wszystko jest spoko.
Coś? Ej, nie strzelajcie w to, nie ma sensu, marnujemy amunicję. Zobaczcie, że tu też stoją te latarnie.
Ale tu jest jucha, stary.
Chyba że...
Tu jest jucha.
Hmm, gdzie ja mogę być, co nie? Nie wiadomo.
Kurczę, gdzie on może być? Powiem wam tak, chłopaki, jesteście ciepło, ciepło jesteście.
Gdzie mogę być? Ej, a teraz podejdźcie wszyscy do ściany, podejdźcie wszyscy do
A niektórych to nawet parzy.
Ja pierdzielę, nie wierzę!
ściany.
Nie wierzę, chłopaki.
Co?
Co wam powiedziałem?
Co?
Powiedziałem wakacje, palma, a co rośnie na palmie?
Kokosy?
Kokosy?
No i no, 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 ciepło, Ignacy, nie szukaj tak daleko.
Kokosy? No, no, kokosy rośnie.
O!
Ale, ale nie tylko kokosy rosną.
<laughs>
Rosną też ja!
Wow!
<laughs> Ucieczka! Tu, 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 tu.
Skubany.
Uuu, nigdy mnie nie złapiecie!
Dawaj go!
No jaka geni.
Pogoń za dziadem! Daj, a! Gdzie on jest?
Tu!
Bigo! Dawaj go!
Nie! Drzwi zamknął!
Dawaj go! Gdzie on jest?
Jest kwiatkiem!
Gdzie? A tu jest!
Pod nami!
Bigo! Gdzie? Nie pozwólcie mu uciec! Co się dzieje? Dobrze!
No, w końcu!
Ładnie!
Ja pierdzielę, upokorzył Bloody dobrze.
Ale kryjówa.
Okropnie, okropnie.
No.
Szczególnie kiedy wszyscy zaczęliście bić latarnię, byliście tacy zadowoleni z siebie.
Okej, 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 okej.
Okej.
Dobra, czas na małe poszukiwanka.
Mm?
Jest bardzo dobra kryjówka. Okej, ja uważam, że wygrałem tą rundę.
Słuchaj, wydaje mi się, że tutaj jest
Zawsze tak uważasz?
Tak?
alien.
O, no właśnie.
Yy, gdzie się aresztował?
<laughs>
Jak ty mnie
Dobra, ja wygrałem w
W kominku?
zobaczyłeś tak szybko?
tym kominku.
Tak, ja byłem przekonany, że ktoś tego użyje. Po prostu miałem przeczucie, że jeżeli się schował, nikt mnie nie znajdzie. Aha! Czyli jesteś w kominku jakimś.
A, no spryciulka.
Kurde. No ładnie, ładnie.
Ej, widzisz ty.
Dobra, sprawdźmy, czy piwnica jest
Gratuluję, bardzo ładnie.
Mandzio, gdzie tam idziesz na tą górę?
czysta.
Tam nic nie ma.
Racja, mordo, na dole pewnie jesteś.
I Ignacy, ty jesteś trochę taki castaway poza światem.
O.
Trochę.
Okej.
O, czy to była jakaś sugestia, że mam poszukać na dworze? Dobrze, idę sprawdzić to.
Na przykład tutaj, że tutaj jest takie pudełko, które
Znaczy, to bardziej chodziło o przedmiot.
O kurde, coś tu przeszło mi przez nogi.
przebiegło obok ciebie. No tak, pudełko takie.
Wracaj tu. <laughs>
Biegło na górę, tam pobiegło do przodu, gdzieś uciekło teraz. Widzisz je?
Dobrze, ładnie, ładnie, ładnie.
Dam ci, dam ci czasu, Kuba, dam ci czasu.
Uciekaj.
Dzięki.
Widzisz to pudełko?
Tu biega sobie.
To Kuba, bez kitu. Dobra, dobra.
Gdzie teraz?
No patrz. O,
Gdzie jest?
Ładnie, ładnie.
dobra, jest w kibelku.
W kibelku jest
No,
Ładnie ci
pudełko?
to już
Dobra,
faktycznie Ignacy kupił
koniec.
to już nie wyjdzie.
czas.
Dobra, już nie wyjdzie. O, wyszło.
Co? No rzeczywiście, ale pudełko!
No, niedługo.
Ale niecne pudełko!
Nice.
Ale niecne pudełko! Kto by się spodziewał?
<laughs> Kuba, też masz dobry pomysł.
Do.
To trzeba przyznać.
No!
Co tam, chłopaki?
Ej, to naprawdę dobrze wygląda.
Ej, serio, to wygląda jak naprawdę element otoczenia.
Element otoczenia.
Ciepło, ciepło, panowie, jak to się <laughs> mówi, ciepło, ciepło, nawet bardzo.
Ciepło, ciepło. Oj, Mandzio.
Rzekłbym, rzekłbym, że taki nawet obiad trochę na ciepło.
Te beczki takie, mm.
Rzeczywiście, chłopaki.
Hmm, obiad na ciepło?
Tak, kminią, kminią.
Obiad, mo może jestem w kuchni, co?
Obiad na ciepło?
Może jestem w kuchni.
Kminią.
Mm, o, mówi.
A może nie? To tylko podstęp może być.
A może?
Nie, nie. A może?
<laughs>
O!
<laughs> Kapucha tutaj była!
Czym był? Kapucha.
Kap...
Kapuściana głowa to stała.
Tak, kapucha głowa pusta.
No nieźle.
Oj.
Myślę, że oni tym razem są w środeczku. Wiesz, tak mi się wydaje.
Tak, ja jestem na przykład w środku.
Ja tak samo.
Taki jestem inside. Taki troszeczkę.
Spoko, mordo.
No, spoko.
O, co to był za spostrzegawczy?
O, ale widzę kolejna świetna kryjówka.
Nie, ale jednak był.
A więc szybciutko, szybciutko poszło.
<laughs> Co tam, Alienku?
Ale to dobrze.
Wiesz co, tak pomyślałem.
To myślisz, że gdzieś w kuchni się ukryli? Ej, wiem jak to rozwiązać.
Wiesz co, taki...
Wiem.
A może i w kuchni jesteśmy bananami?
Wiem jak to rozwiązać.
Nie.
Idę pod ciężką artylerię.
Ja będę czekał, aż przygotujesz mi tutaj moje danie. Poczekam na
O nie.
Tak?
obiad, który mi zrobisz tak.
O nie!
Czas na, czas na obiad, Mandzio.
To ten pieseł
Nie wiem, czy
Bazuka!
ma w...
wiesz, od dawna byłem głodny.
Co pieseł miał w łapach przed chwilą?
Boże święty!
Jestem piesełem kucharzem. Pieseł kucharz pokaże, jak się robi posiłek.
Pieseł kucharz, wydaje mi się, że ich tam nie ma, wiesz, ale dobra.
Mandzio, tak się robi dzisiaj obiad. <laughs>
<laughs> Bloody was died.
A!
<laughs>
Y?
Mamy na obiad pieseła! Hurra!
No dobrze, czyli został sam Mandzio. To, to już jest, to już jest jakiś dobry element, bym powiedział.
Dobra, gdzie oni mają...
Poczekajcie, ja go tutaj...
Nie, tutaj nie.
Gdzie, gdzie ty możesz być?
Dobrze, Mandzio, zacząłbym może od takiej podpowiedzi. Możesz ją troszeczkę skumać lub nie, ale może, może zróbmy tak. Ciekawostki polskiego YouTube'a. I powiem jeszcze, że jesteśmy we dwóch tym samym propem. Ciekawostki, a nawet top dziesięć ciekawostek. Może być i top sześć, może być i top trzy.
Naczelny polski Mythbuster.
No, chodzi o to, że Boxdel, tak?
O dobra, to już było mocne. No tak.
I co on robi?
O, poczekaj, mi coś tak jakby...
A, jaki tutaj
<laughs>
Co?
chowany, nie? Tutaj niby nie patrzy, nie patrzy.
Come on!
No nie? A to gnida.
Come on! No.
<laughs>
<laughs>
Gdzie jest Kuba? No, no okej, <laughs> okej.
Ciekawe, gdzie jest Kuba? <laughs> No.
I- A, że Boxdel, że pudełko!
O,
E...
A.
Aaaa!
Gieryt?
Mam ochotę się zabić.
No to śmiało.
Ty, poczekajcie,
Na, na polskim
O, co
stop, bo,
YouTubie.
tu się dzieje?
Wow, wow,
bo ja jestem za gruby
Co tu
wow, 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 wow,
i nic się nie
biegnie?
wow. Co to
Freddy do
dzieje, nic się nie dzieje,
miało być?
góry.
nie! No proszę, no, ale halo, no, ja pierdzielę, jedźcie tam,
Halo, przepraszam, co to miało być? Alien znowu! Znowu!
Alien!
Znowu!
nie gram z wami, nara.
Ty nie poczekałeś, jak my z- nie zdążyliśmy
Mordo!
<laughs>
się schować. To i my nie poczekaliśmy.
Powiem ci tak, Alien, że twoja sesja nagrywkowa od dawna nie była tak dobra jak dziś.
Dobrze, panowie, jak chcecie, mogę wam pokazać wszystkie śmieszne filmy, które wyprodukowaliście w tym roku.
Dokładnie.
Zapraszam do mnie.
Czyli co, tam...
<laughs> Nie ma żadnego.
To jest pusty pokój?
Wiem, gdzie oni są!
<laughs>
Mandzio, Mandzio!
Już sekundę.
Wiem, gdzie oni są.
Ja też wiem.
Ty chodź tutaj, szybciutko.
Ale oni wcale nie są na górze wtedy. A nie, są na górze.
Tu są.
Okej. Daj mi tutaj weź.
Zapraszam tutaj. Proszę, Mandziu, to są
Oj.
Nie trafił w rakietnicy.
wszystkie tutaj wyświetlone, są wszystkie twoje śmieszne filmy w tym roku. Bloody twoje też.
O, to ich jest mega dużo!
<laughs>
Jakiś chyba rekord pobijam.
Jak ty mnie tutaj, kurde, zahaczyłeś? Ja byłem tak fajnie schowany.
Wydaje mi się, że pora tutaj na trochę klasyki.
Pora na lody koral.
Butelka będzie grana, butelka będzie grana. <laughs> Albo kubek, albo latarnia.
Albo jakiś kubeczek.
Myślisz, że to się uda?
E.
Myślę, że może się udać. Dobrze, chłopaki, powiem wam tak. Butelka na górze.
A oni nas oszukali. Butelka na dole.
Jako,
O nie!
<laughs> Przebiegłe.
jako na, naczelny pi pijak.
Powiem wam tak, że w mojej, w mojej wypowiedzi było kłamstwo, tylko nie wiecie jak duże. Czy to było kłamstwo, że na górze, czy to było kłamstwo, że butelka, czy to było kłamstwo, że obydwa.
Wow.
Aż tyle kłamstw chciałeś w jednym momencie za- zrobić?
Wow, no nie?
No właśnie, to trochę niepodobne
Dobry jest.
Jaki kłamliwy youtuber.
do mnie, więc... Wie, czyli, czyli pewnie skłamałem tylko w jednej sprawie, a być może w obydwu.
Hmm.
Zakłamany youtuberze, tak nie wolno robić.
No bardzo śmiesznie się zrobiło. Ha, ha, ha.
Bloody, gdzie ty
Ej, Mandzio! Widzisz to, co ja?
Tak, widzę to, co ty.
<laughs> No dobra, to chyba będzie dobre miejsce.
Poczekaj, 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 bo oni się śmiali, kiedy Kuba był tu, a my tam. Wiem, gdzie są.
Gdzie są?
Wiem, gdzie są.
No gdzie są, cwaniaku?
Nie wiesz, gdzie jesteśmy.
Totalnie wiem, gdzie są.
Dobra, mów Alien.
Ja powiem tak, nie macie pojęcia, gdzie jesteśmy.
Totalnie wiem, gdzie są.
<laughs> Nie, nie mam pojęcia, pojęcia, gdzie jesteśmy.
Totalnie wiem, gdzie są. Totalnie nie wiem, gdzie są.
Nie macie najmniejszego pojęcia, nawet wyobrażenia, gdzie jesteśmy. Ale to nie jest klasyka z gatunku,
<laughs>
Um.
tak wam powiem. I to już nie jest kłamstwo.
<laughs>
To nie jest klasyka z gatunku.
Zaraz się dowiemy, spokojnie.
Chociaż zależy z jakiego gatunku, bo to chyba...
No, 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 czekaj,
Spokojnie,
To jest klasyka z gatunku
czekaj.
spokojnie, Flazer.
Bladeusz, ale nie klasyka z gatunku Butelka.
Tak, to jest, to jest klasyka z gatunku Bladeusz. Po prostu kolejna genialna kryjówka Bladeusza. No, co tu dużo ukrywać.
Hmm.
Zaraz was znajdziemy.
No, jeszcze będą mieli takie przypalowe miejsce na bank.
Spokojnie.
A czekaj, a może tu...
Poczekaj, gdzie mam latarnię? <laughs> No nie.
Gdzie ich znalazłeś, Kuba?
Hello!